Historia, którą opowiedzieliśmy przed tygodniem, poruszyła wielu internautów. Ludzie z całej Polski wpłacają pieniądze dla Luckiego. Rośnie też nagroda za pomoc w schwytaniu osoby, która poparzyła psa. Teraz nagroda wynosi 1000 zł. Połowę tej kwoty wpłaciła Polka mieszkająca w Stanach Zjednoczonych. Na lekarstwa i opatrunki udało się uzbierać ponad 1200 zł.
Leczenie przebiega całkiem pozytywnie. Myślę, że zgodnie z planem od momentu, kiedy do nas trafił, to bo 2-3 tygodnie od rozpoczęcia leczenia, myślę, że będziemy mogli mówić, że powoli leczenie dobiega końca. Na razie Lucky jest u nas od tygodnia i no, widać wyraźne postępy. Dzięki ofiarności internautów zrzeszonych na Facebooku głównie mamy za co go leczyć i robimy to w najlepszy możliwy sposób.
Teraz Luckim opiekuje się Maria Gajewska. Pies zostanie u niej do czasu znalezienia dla niego domu.
Jest wesoły, jest posłuszny, jeżeli się od niego wymaga. Potrafi usiąść, potrafi pójść na swoje. Absolutnie nie załatwia się w domu. Czeka, aż się z nim wyjdzie. Było tak, że ja musiałam pieski zostawić, nie było mnie prawie 5 godzin, psy grzecznie czekały. Także jest to pies, który jeśli nie mieszkał w domu, to zna zasady. Potrafi żyć z człowiekiem, jest niesamowitym przytulakiem. Po prostu kocha być blisko, kocha się przytulać, miziać, ale też potrzebuje, lubi biegać. Widać po nim, że bardzo chętnie by już gdzieś pobiegał i nie może usiedzieć na miejscu, więc też będzie potrzebował sporo ruchu i tego, żeby ktoś dbał o to, żeby on ten ruch miał.
Osoby, które chciałyby stworzyć Luckiemu dom, mogą dzwonić pod numer widoczny na ekranie. Społeczne Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami cały czas liczy też na zgłoszenia świadków, którzy mogą wiedzieć, kto poparzył psa.